Niech Cię przygarnie Chrystus uwielbiony, On wezwał Ciebie do Królestwa Światła. Niech na spotkanie króla Ojca u Ciebie wyjdzie litościwa Matka. Anielski orszak niech Twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a pieśń zbłakanych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego. Promienny Chryste, boski Zbawicielu, jedyne światło, które nie zna zmierzchu, bądź dla mej duszy wiecznym odpocznieniem. Pozwól oglądać chwały Twej majestat. Anielski orszak niech Twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku wyżynom nieba, a pieśń zbłakanych niech ją zaprowadzi, aż przed oblicze Boga Najwyższego.
Wszechmogący Bóg pozdrowił Cię z wody i Ducha Świętego na wieki wieczne. Niech żadna z dzieła, które owocował na wieki świętych. A Twoje ciało
Podejście.
Szanowni Państwo, z upoważnienia i na prośbę rodziny oraz krewnych pani kapitan Stanisławy Czekajło pragnę serdecznie podziękować wszystkim uczestnikom biorącym udział w tej dzisiejszej uroczystości upamiętniającej ostatnią doczesną drogę pani kapitan tutaj na ziemi. Serdecznie dziękuję przede wszystkim asyście wojskowej, bardzo dziękuję. Dziękuję przedstawicielom władz miejskim, wojewódzkim, dziękuję pani, panu wojewodzie, panu marszałkos, pani, panu marszałkowi, pani przewodniczącej Rady Miasta, panu dyrektorowi Instytutu Pamięci Narodowej. Bardzo dziękuję za obecność pocztu sztandarowego. Dziękuję przedstawicielom organizacji kombatanckich, przybyłych wszystkich stowarzyszeń i wszystkim innym pozostałym zebranym. Dziękuję bardzo wielebnemu księdzu za piękną uroczystość i odprowadzenie ciała naszej pani kombatant. W imieniu opiekuna, pana Daniela, zostałem upoważniony, aby podziękować za stałą opiekę nad ostatnimi miesiącami właściwie i latami pani Stanisławy, ciociom pana Daniela, to jest pani Irenie i pani Eli oraz opiekunkom. Dziękuję bardzo wszystkim zebranym. Dziękuję.